Gdy położą cię w polskim szpitalu, to leżysz i kwiczysz.
To tak? Oto słowo siostry.
Siostrze niech będą dzięki.
Spóźniłem się?
No. Oddziałowa właśnie skończyła swoje kazanie.
O czym było?
O grzechu i o piekle.
O czym?
No o tym, jak Grzechu wszedł butami na świeżo umytą podłogę. I o piekle, jakie salowa mu urządziła.
A, to po tym wszyscy ludzie go pytali, dlaczego chodzi, jakby miał kij w tyłku.
No, pytanie w sumie zasadne.
Dosyć.
Ty, salowa zbiera na tacę.
Czy ja słyszałam brzdęknięcie?
Przez pomyłkę pomyliłem kieszenie. Już opa, o, mam, mam, mam. Żegnaj.
No.
N F Z zapłać, N F Z zapłać, N F Z zapłać.
Szymczak, proszę.
Usiądźmy. Ogłoszenia szpitalne na najbliższy tydzień. W tym tygodniu, jak co miesiąc, przypadają imieniny siostry oddziałowej. Całość dzisiejszej składki przeznaczona zostanie w mniejszej części na kwiaty i w większej na jej ulubione czekoladki. Proponuję z tego miejsca od razu odśpiewać siostrze życzenia.
Życzymy,
życzymy, życzymy, życzymy, by pacjent nie fikał, grzecznie leki łykał. Życzymy, życzymy.
Dziękuję, dziękuję. Jesteście tacy hojni.
No, bywali hojniejsi.
Ciąg dalszy ogłoszeń szpitalnych. W tym tygodniu odwiedzi nas wiceminister zdrowia. Z tej okazji siostra oddziałowa zaprasza wszystkich poruszających się o własnych siłach na parking przyszpitalny. Odbędzie się tam całonocne czuwanie przy nowym aucie pana ministra.
Przepraszam, a w jakiej intencji to czuwanie?
Będziecie czuwać, żeby nikt mu auta nie buchnął.
Przypominam, że przyjmujemy zapisy na dziesiątą jubileuszową pielgrzymkę do dyrektora szpitala. W programie pielgrzymki spotkanie z jego asystentką, przerwa na zakupy w sklepiku na dole oraz możliwość zaniesienia próśb o szybszy wypis. Przypominam, że całą pielgrzymkę do dyrektora idziemy na kolanach.
W zeszłym tygodniu z naszego oddziału odeszli Janina Kapłon, lat sześćdziesiąt pięć, Joanna Chudzik, lat siedemdziesiąt cztery oraz Tadeusz Głowacz, lat trzydzieści siedem.
Patrz, taki młody chłopak. Jeszcze wczoraj podpisywałem mu się na gipsie.
Niech już tu nie wracają i niech we własnym domu odpoczywają.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Na koniec przedstawię plan wizyty lekarskiej na najbliższy tydzień. W poniedziałek i wtorek sale od numeru jeden do numeru pięć, jeden lekarz. W środę i czwartek sale od dyżurki pielęgniarskiej aż do drzwi windy, dwóch lekarzy. W piątek osobiście na wizycie pojawi się pan ordynator w sali numer trzynaście.
Cholera, to u nas.
Współczuję.
O.
Aby wizyta przebiegała godnie, przypominam o uchyleniu drzwi do sali i odpowiednim przygotowaniu stoliczka. Na stoliczku powinno leżeć coś bogatego w witaminy, mandarynka lub pomarańcza, może być słoik z domowym rosołem. Obok oczywiście obowiązkowo kładziemy kopertę. Przypominam kolejny raz, że na stoliczku nie stawiamy moczu do analizy.
Ty, to ty odwaliłeś kiedyś taki numer, nie?
A pomyliło mi się z rosołem. Kolor ten sam. Kluski też pływały.
I co?
No, ordynator też się pomylił. Ale mu smakowało.
To wszystkie ogłoszenia. Idźcie, ofiary niespełnione.
Pięć dni później.
<laughs> Ty, co robisz?
No kartę uzupełniam, na pewno ten lekarz będzie sprawdzał, nie?
A, ja już dawno zrobiłem. Ty, to na pewno jest rosół?
Rosół, rosół. Bałem się, ale sprawdziłem.
Y, czy w tym roku państwo przyjmują ordynatora?
Tak, tak, jesteśmy chorujący. Zapraszamy.
Zapraszam, panie ordynatorze.
Witam, witam, witam. <laughs> Pokój tej sali i wszystkim jej tymczasowym mieszkańcom. No, co ja tu widzę?
Po, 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 pokój, panie, panie doktorze, to, to by nam się przydał dodatkowy, bo, bo, bo wszyscy się tutaj gnieździmy i...
Spokojnie, później to załatwimy. Później. Ha! Widzę karty przygotowane. Co my tu mamy?
Kuśmider Zbyszek, który to z was? O, no widzę pięknie, wszystko uzupełnione, temperatura i stolec na kolorowo zaznaczone.
Ja? Nawet specjalnie brązową kredkę kupiłem.
Nie no, pięknie, pięknie, pięknie. O, a co my tu mamy?
To pan ordynator.
O.
Ja przepraszam, tak z głowy rysowałem, bo nigdy wcześniej tu pana nie widziałem.
O. A co tam, Zbyszku, regularnie łykasz tabletki?
Rano i wieczorem.
No bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo się cieszę. No chłopcy, a powiedzcie mi, może znacie jakiś wierszyk albo piosenkę, coś, czego nauczyliście się podczas pobytu w naszym pięknym szpitalu?
Tak, to, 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 to przecież nasza pani Salowa nas nauczyła takiego wierszyka, to chętnie panu doktorowi zaprezentujemy.
Świetnie, słucham.
Opowieść w duecie o N F Z-cie.
Opowieść w duecie o N F Z-cie.
Kiedy trafisz do tego szpitala,
Od kłopotów trzymaj się z dala,
nie wchodź, broń Boże, oddziałowej w drogę.
bo złamie ci rękę i pogruchocze nogę,
A taka tego szpitala jest wada.
że nikt ci tu szybko jej nie poskłada.
Nie chodź po umytym, miej na nogach laczki.
I nie waż się nigdy sikać obok kaczki.
Przeżuwaj posiłki grzecznie, niczym krówka.
A dni do wypisu zlecą jak kroplówka. Koniec i kropka, pora włożyć czopka.
Koniec i kropka, można włożyć czopka.
Nie no, genialnie, brawo. Brawo, brawo, pięknie, chłopcy. Bardzo ładnie. No cóż, jak to mówią posłowie PiSu, człowiek trochę by posiedział, ale musi uciekać, prawda? <laughs> No tak. No to co? O! To ja jeszcze wezmę kopertę, prawda? No niektórzy zbierają na remont dachu, inni na nową elewację, a my w szpitalu tradycyjnie zbieramy na...
Na organy.
Tak jest. No, chłopcy, na pamiątkę mojej wizyty oczywiście dostaniecie po obrazku.
O,
I że tak zażartuję, do widzenia. <laughs>
Ja.
o, po obrazku.
Mm-hmm. <laughs> Ty patrz. No już wiemy, w jakiej części ciała ma nas N F Z.
W sercu.
W dupie.